To ćwiczenie nazywa się Single Straight Leg Stretch. Jest to progresja ćwiczenia One Leg Stretch i wykonujemy je na prostej nodze. Prosta noga w kolanie, palce obciągnięte. Wzmacniamy tutaj oczywiście brzuch, czyli nasze mięśnie proste, mięśnie skośne zewnętrzne, wewnętrzne, mięsień czworoboczny uda i pośladki. Pracujemy na zaangażowanym centrum, stabilnym, czyli mocno wciągamy pępek do kręgosłupa, tak żeby uruchomić nasz gorset, odciążać odcinek lędźwiowy. Pozycja wyjściowa. Leżymy na plecach. Wdech z wydechem. Wciskamy pępek do kręgosłupa, unosimy brodę do klatki piersiowej, łopatki w górze. Wyciągamy, unosimy nogi. Palce są obciągnięte point, noga prosta w kolanie, odcinek lędźwiowy dotyka podłogi. I teraz wdech i z wydechem krótkie pulsy 2 i wdech zmiana. I wdech zmiana. I wdech zmiana. Chwytamy za kostkę w stronę czoła. Krótkie 2 pulsy i zmiana. Uśmiechamy się. Pracujemy jak nożyczki. Tak, nasze nogi, dynamiczne nożyczki. Na początek można sobie zrobić po 5 razy na jedną i na drugą nogę. Z czasem oczywiście można zwiększać w stronę czoła, plecy stabilnie na podłożu, dolny odcinek, brzuch wciągnięty. Wciągamy, pracujemy nad brzuchem. Jeszcze kilka. I okej. Odpoczywamy.
Dziękuję i zapraszam na kolejne ćwiczenia.